Dzień dobry, witam wszystkich moich widzów i zapraszam na moją wielkanocną propozycję. Dzisiaj polecam pyszne udka faszerowane, doskonałe na obiad lub świąteczną kolację. Najpierw przygotuję sobie farsz. Na patelni mam pokrojoną cebulę. Cebulę solę, żeby łatwiej puściła sok i szybciej się skarmelizowała. Cebulę podsmażam na około łyżce oleju. Na drugiej patelni mam pokrojone pieczarki. Pieczarki podsmażam na dwóch łyżkach oleju.
Ja dzisiaj zrobię podwójną porcję nadzienia. Jedną połowę zużyję do udek, a drugą zamrożę i będę miała do następnego obiadu.
Pieczarki solę, żeby ładnie puściły sok i będę je dusić pod przykryciem. Pieczarki i cebulę zostawiam pod przykrywkami. Pieczarki już ładnie puściły mi sok po kilku minutach. Zrobiły się takie złote. Cebula też się ładnie przyrumieniła. Cebulę mogę już zdjąć z patelni. Pieczarki jeszcze chwilę popodsmażam. Cebulę przekładam do miski. Natomiast pieczarki chcę jeszcze trochę bardziej podsmażyć, żeby miały ładniejszy złoty kolor. Na patelnię po cebuli wylewam około łyżki, półtorej łyżki oleju i będę podsmażać wątróbkę. Wątróbkę przyprawiam pieprzem. Na razie wątróbki nie solę. Przykrywam przykrywką, ale zostawiam lekko uchyloną. Pieczarki już się ładnie zrumieniły. Mogę je teraz przesypać do miski z cebulą. Będą powoli stygły. Pieczarki i cebulę mam już w misce. Odstawiam na bok do przestudzenia. Wątróbka mi się ładnie podsmaża. Z jednej strony już jest zrumieniona. Przewrócę ją na drugą stronę. W czasie smażenia z wątróbki odparowuję nadmiar wody i farsz nie będzie bardzo rzadki.
Wątróbkę mam już usmażoną. Cebula i pieczarki stygną. Wątróbka stygnie na talerzu. I teraz mogę zająć się udkami. Mam przygotowane sześć udek, właściwie ćwiartek z kurczaka. I teraz wyjmuję z nich kości. Kuperki odkrawam, będą do wyrzucenia. Natomiast kości, które wyjmę z mięsa, zostawię w zamrażarce i po prostu zużyję je do zupy. Najpierw wycinam tę grzbietową część. Jeżeli macie udka, a nie ćwiartki, będzie prościej. Po prostu nie trzeba tego grzbietu wtedy usuwać, ale to nie jest trudne. Nacinam trochę, wyłamuję ze stawu biodrowego, odcinam nożem i ten kawałek z kością odkładam do miseczki. A teraz będę wyjmować kość z udka.
Przecinam skórę.
I nacinam na okrągło wzdłuż kostki przy stopie. I teraz powoli odcinam mięśnie od kości. Trzeba uważać, żeby sobie palca nie skaleczyć. Ostrze noża zawsze należy kierować w stronę mięsa bądź w stronę taką pustą, nie w stronę swoich palców. Idzie to sprawnie, nie ma z tym kłopotu, nie trzeba się tego bać. Po pierwszym udku na pewno już będziecie fachowcami. Odcinam powoli wszystkie mięśnie dookoła i już mam kość uwolnioną. Przecinam w stawie, żeby zajmowała mi mniej miejsca w woreczku w czasie zamrażania. Jeden płat mam już gotowy. Odcinam ten tłuszczyk, który tutaj jest z boku i też będzie do zupy. Gotowy płat z kurczaka odkładam do miseczki i kolejno wszystkie tak wyluzowałam. Mam już gotowe. Przestudzoną wątróbkę pokroję w małą kosteczkę.
Wątróbki przed smażeniem nie solimy. Posolona wątróbka robi się taka dosyć twarda, dlatego lepiej jest ją posolić dopiero po usmażeniu. Wątróbkę mam już pokrojoną, dodałam ją do pieczarek z cebulą. Wbijam jedno jajko i mieszam dokładnie. Przyprawiam trochę solą, wątróbka nie była solona. Trzeba uważać, bo pieczarki były solone i one odparowały dużo wody, dlatego mogą być bardziej słone niż na początku. Trzeba przede wszystkim spróbować. Przyprawiam pieprzem i mieszam. Dodaję jeszcze dwie łyżki pietruszki dla aromatu. Po wymieszaniu odstawiam na bok. Teraz zajmę się wyluzowanym mięsem kurczaka. Każdy płat posypuję przyprawą do kurczaka lekko. Wyrównuję, przykrywam folią i lekko uklepuję tłuczkiem. Rozbijam tak trochę. Nie tak mocno jak kotlety schabowe, ale trzeba troszkę rozbić, żeby mięso zmiękło ładnie. Jeden płat mam już przygotowany do nadziewania. Wszystkie kolejne przygotowuję w ten sam sposób. W naczyniu do zapiekania ułożyłam na dnie jedną cebulę pokrojoną w pół talarki i polałam łyżką oleju. Na tej cebuli będę układać przygotowane udka. Przy pomocy miseczki formuję sakiewki z mięsa. Skórką do dołu wkładam do miseczki płat kurczaka i wkładam farsz do środka. Brzegi mięsa zawijam do środka. Tak trochę upycham, uciskam, żeby to przyjęło ładny kształt. Odwracam miseczkę do góry nogami i mam taką babkę mięsno-farszową. Układam to w naczyniu do zapiekania.
Wszystkie udka mam już nafaszerowane. Teraz wierzch skórki smaruję olejem, żeby skórka nie wysychała, żeby zatrzymała więcej wody. Po posmarowaniu olejem możecie jeszcze posypać przyprawą do kurczaka. Tak przygotowane udka będę piekła w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach pod przykryciem, a później zdejmuję przykrywkę na dwadzieścia minut. I tak wyglądają gotowe do podania faszerowane udka z kurczaka. Są bardzo smaczne. Idealne na świąteczny lub niedzielny obiad. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.